Witam po raz trzeci. 27 marzec. Słuchajcie, nie wierzę w to, co widzę. Trzy tyki już podniosłem. Czyżby to był mój dzień? Słuchajcie, patrzcie, jaka petarda leży. Nie wierzę. Nie wierzę. Ja pierdolę, jaka pała. <clears throat> Ojebany. Co tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Słuchajcie, on będzie miał ze 4 kilo. W domu zważę. Ale ja pierdolę, jaka pała. Ale mam farta dzisiaj. Ale gigant. Ale gigant. Patrzcie, jaka róża. Ja pierdolę. Sorry, że przekląłem, ale to już z wrażenia. O kurwa. O kuźwa. Ale pała. Jaka wielka. Jaka wielka róża. No dzisiejszy dzień się udał mi naprawdę. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. I tam są moje tyczki. Te mniejsze. Ale to jest ma... Ja pierdzielę. Jaki długi. Moje tyczki dzisiejsze. Najpierw tą parkę walłem. Później tego w rzeczce. No i tego kolosa dzisiaj. No coś niesamowitego. Ale mam dzisiaj darzy burdarzy. On polubyniek poszedł se tam. Trzeba polatać troszkę tu po lesie. Ostatnio koleżkę tu spotkałem. Nagrał tutaj byczka z jedną tyką. Ale piękny. No niesamowity. Dzisiejszy dzionek. Cztery tyczki. Może coś jeszcze się podniesie. Darzy bór. Pozdrawiam. Narka.